Witam Was bardzo serdecznie, a dzisiaj zaprezentuję Wam, jak pobrać Counter Strike'a 1.6. Dobra, to więc wchodzimy w sklep Play. Następnie klikamy wyszukiwarkę. No i wpisujemy CS 1.6 klient. No i pobieramy to. No i to. Dobra. To pierwsze sobie pobiorę. I drugi trzeba pobrać też. No to. No i czekamy, aż nam się pobierze. Działa na stówę. Polecam. Oglądaj mi ten cały odcinek, a jeśli Ci się spodoba i jak Ci będzie działać, to zostaw łapeczkę w górę. A jeśli Ci nie będzie działać, to napisz komentarz, co Ci nie działa. No. Mi działa wszystko. Tylko no, mod wkurzające. Dobra. Już jest Counter Strike 1.6, ten klient jest zainstalowany, teraz to XH3D V instaluje się. No i mamy zainstalowane, klikamy, no, wyłączamy, jesteśmy na pulpicie, na menu. Dobra, teraz klikamy no S Explorator plików, S Explorator plików. Możecie sobie pobrać w sklepie Play.
No i klikamy. Czekajcie, tylko stąd wyjdę. No, jesteśmy na tym, no, na tym, no. No i teraz klikamy, no, pobieramy Gaming World Counter Strike. Link macie do niego w opisie. To będzie zip. No, to mi przesłano, mi przez Bluetooth przesłałem sobie. No dobra, teraz klikamy więcej. Wypakuj do. Wybierz ścieżkę SD card i dodać i do plus. No i dodajemy folder. Wpisujemy X, A, S, H. OK, jeśli ktoś ma mało miejsca, to mu nie wejdzie. I OK. OK. A jeśli chcecie zainstalować mod, jak macie ten mod, to jak będzie no tak dużo tam plików, jak wejdziecie, to klikacie na niego. Potem klikacie więcej, wypakuj do, no i potem XH klikacie. No i potem CS Strike klikacie, no i ok, no i będziecie. No to będzie się robiło 20, 10 minut. 20 lub 10 minut to widzimy się, kiedy to się zrobi. Widzimy się, kiedy już to się zrobi, to wypakowywanie. Dobra, to się widzimy się, jeśli to się rozpakowuje. Spakuje, no. Dobra, dobra. Jestem, to już nam się rozpakowało. No, a teraz wchodzimy, włączamy wszystko i wchodzimy w CS-a. CS klient, CS 1.6 klient. No i klikamy OK. No, jak chcecie, żeby wam działały boty, to klikacie S bot disable. Macie już. Dobra, launch CS 1.6 klient. Klikacie. No i wam działa. Dobra. Ja sobie ustawię swoje ustawienia.
Dobra, jeśli chcecie, żeby wam się normalnie grało, to klikacie Configuration i Touch Options. No, będziecie mieli na default. No jak macie na default, no default, no to klikacie no na samej górze na Cone Ice, Active, no i Done, Done, Done. No i testujemy. Niektóre serwery są zablokowane, bo inni coś robią. No i wejdziemy sobie na jakiś serwer. Możemy sobie wejść na przykład na ruski serwer Join Game. No i nam się już wczytują się bronie. Wszystkie bronie się wczytują. Raz może działać, raz może nie działać. Ale na pewno zadziała. Mamy 200. Wszystko się wczytuje do CS-a. Jeśli ci pomogłem, to zostaw pod tym filmem łapeczkę w górę. No bo to mnie motywuje. Dobra, zrobimy tak. 30 lajków w odcinek. Z tego poradnika albo z innego. 30 lajków. Zobaczymy, czy dobijecie tyle. 30. 30 pod tym filmem. Leci nowy odcinek. Z tego poradnika albo z innego. Co chwilę 30 lajków to nowy poradnik. A następnym poradnikiem powiem wam, jak zrobić. Będę nagrywał, jak zrobić swoje własne intro. No i jesteśmy, ja wchodzę sobie do CT i Akona. Jesteśmy już. No i musi się runda skończyć. Ja mam tak mało FPS-ów. Lagi serwera. No i